Przyznaję się szczerze i bez bicia, że w ostatnim filmie na temat Minecrafta trochę za bardzo narzekałem. Mogłem tam brzmieć jak jakiś stary dziad po przejściach i mogło to niezbyt dobrze zostać odebrane. I mimo wszystko, jak się później okazało, w takim odczuciu awersji do nowych wersji gry nie byłem odosobniony. I dlatego w tym filmie zaprezentuję wam rozwiązanie. Wersję Minecrafta, która została stworzona specjalnie dla takich osób jak ty i ja, jeśli czujecie się podobnie. Więc jeśli lubicie poznawać nowe rzeczy i naprawdę ciekawe modyfikacje, zapraszam do oglądania. Otóż jak już wspomniałem w poprzednim filmie na temat Minecrafta i jego historii, gra ta zrozumiale wielokrotnie się zmieniała i najbardziej zmieniła się ona w momencie aktualizacji Adventure Update, czyli Minecrafta Beta 1.8. To właśnie wtedy zmienił się generator świata, pojawił się system głodu, bieganie, wioski i wiele innych spraw. I co gdyby ta aktualizacja w rzeczy samej nigdy nie powstała? Co gdyby Minecraft poszedł w kompletnie inną stronę? Poza funkcjami rodem z MMORPG, kompletnie poza fantastyczny świat, smoki, end i pełną realistyczność nowego generatora map. Co jeśli powstałoby więcej osobliwych, ale intrygujących mechanik i spraw wykorzystujących obecne funkcje gry? Co jeśli generator świata wciąż mógłby zaskakiwać swoim absurdalnym urokiem rodem ze szwedzkich prowincji i gdyby nigdy się za wiele w zasadzie nie zmienił? Poznajcie Minecraft Better Than Adventure, czyli pełnowymiarową modyfikację do ostatniej klasycznej wersji Minecrafta Beta 1.7.3, która w założeniu próbuje być lepsza niż wersja powstała po owym Adventure Update. To osobna gra sama w sobie, która skupia się na pewnym innym timeline'ie naszej historii. Oddaje mi jako długoterminowemu graczowi wszystko, co nowy Minecraft nam zabrał. I już staram się tłumaczyć, co dokładnie mam na myśli. Jednak dlaczego w ogóle mamy do czynienia z modyfikacją dziesięcioletniej wersji gry? I dlaczego ma to być lepsze niż Adventure Update i następujące po niej aktualizacje? Sama nazwa Better Than Adventure wywodzi się ze starego jak świat wątku na Minecraft Forum, kiedy pewnemu użytkownikowi z jakiegoś powodu wyjątkowo nie spodobał się pomysł, aby w Minecrafcie Beta 1.4 zostały dodane wilki. Według niego był to po prostu bardzo zły pomysł. W związku z tym, że owy użytkownik był doświadczony w game designie, a przynajmniej tak twierdził, uznał on, że stworzy swoją własną, alternatywną wersję Minecrafta, taką, w której wilków nigdy nie dodano, i nazwał ją Minecraft Better Than Wolves. Dodatkowo zaznaczając, że wszelkie uwagi są mile widziane i chętnie może je dodać. Skwitował to czymś, co jest aktualne również w wersji gry, o której opowiemy sobie dzisiaj. Better Than Wolves to wizja, czym Minecraft mógłby być, gdyby został stworzony przez bardzo poważnego gracza, działającego na rzecz innych podobnie myślących osób.
Końcowo modyfikacja Better Than Wolves gdzieś tam się rozwijała, ale większość graczy o niej zapomniała. Jednak skoro samo dodanie wilków do Minecrafta spowodowało szokowanie graczy na tyle duże, że poszli oni robić swoją własną wersję gry, jak niektórzy gracze mogli zareagować na to, że ich ulubione klocki zmieniły się w zasadzie o 180 stopni? I choć na radykalniejsze głosy zawodu trzeba było trochę poczekać, w końcu po latach, które nieustannie upływały po ostatnich wersjach beta Minecrafta, w 2021 roku pojawiła się grupa graczy i deweloperów, których wspólną ideą był powrót do złotej ery Minecrafta. Stwierdzili oni wspólnie, że na podstawie Minecrafta Beta 1.7.3 stworzą oni coś wyglądającego jak stare, ale w zupełnie odświeżonej i nowej odsłonie. To było naprawdę trudne zadanie – odwrócić wszystko, co zostało zmienione, ale dodać trochę nowego i ponaprawiać parę spraw. Jednak musieli oni przy okazji nie zburzyć delikatnego balansu rozgrywki i odczucia. Wydaje mi się, że mimo wszystko ten cel im się udał. Powstało coś ciekawego i na swój sposób naprawdę pięknego. Od 2021 roku Minecraft nie był już jedną wersją gry, jednym monolitem. Mojang pracował sobie nad najnowszymi wersjami, ciułając tam coś powoli update raz na parę lat, a gracze w międzyczasie robili swoje. W nowo-starym Minecrafcie mamy do czynienia z nowym, choć nieco zmienionym generatorem świata. Większość biomów jest nieco inna niż w oryginalnej wersji beta Minecrafta, ale oceniam te zmiany jako pozytywne, bo biomy są większe oraz o wiele bardziej charakterystyczne i zróżnicowane. Nawet rzut oka na tę wersję gry może nas lekko zszokować, bo mamy tutaj też do czynienia z nowymi blokami. Przede wszystkim z nowymi rodzajami kamienia oraz nowymi rodzajami drzew. Jak pogrzebiemy w tej wersji trochę bardziej, będziemy mogli skraftować również nowe rodzaje cegieł i innych budowlanych bloczków. Jednak wszystkie wyróżniają się od innych wersji Minecrafta jakąś taką inną, starą minecraftową charakterystyką, estetyką programisty. Są po prostu inne i to je dla mnie sprzedaje. Jest też jedna z pozoru niewidoczna, ale potem dająca o sobie znać ogromna zmiana. Otóż w Minecraft Better Than Adventure są też pory roku. Mapę zaczynamy początkowo w jasnozieloną wiosnę, która po paru growych dniach zamienia się w nieco bardziej żółte lato. Aż bieg czasu prowadzi nas do pomarańczowej, przepięknej jesieni i w końcu mamy szaroburą, ale niebieskawą zimę. I to nadaje w mojej opinii bardzo ciekawego uroku i urozmaicenia w samym wyglądzie gry, którego bardzo brakuje w oryginale. Prócz jednak stricte wizualnego aspektu, pory roku mają także różną charakterystykę. W jesień na przykład liście wprost spadają z drzew oraz częściej mamy mgłę czy też padający deszcz, a w zimę zrozumiale pada śnieg oraz są też burze śnieżne. Dodatkowo zimą otacza nas szarobury color grading. Tak, ten Minecraft opiera wiele swojego charakterystycznego vibe'u starego Minecrafta na bardzo nowym i świeżym color gradingu, który według mnie tylko pomaga w przekazaniu unikalnego odczucia gry, jakkolwiek nie śmierdzi to hipokryzją. Wiosna i lato są bardzo jaskrawe, a jesień i zima bardziej szare i niebieskawe. I to jest piękne. Pory roku mogą Wydawać się bardzo przeszkadzającą i zbyt drastyczną zmianą dla wielu graczy, ale wcale nie jest to nachalne, funkcje te wręcz urozmaicają rozgrywkę i przede wszystkim sprawiają, że te same tereny wyglądają bardzo różnie, a cała gra zyskuje w taki sposób dodatkową warstwę ożywiającą pikselowe tereny. Z innych ciekawych zmian łóżko można zrobić tylko po zyskaniu tkaniny, do której trzeba zabić zombie, czyli pierwszej nocy nie da się od tak po prostu przespać i zeskipować. Dodatkowo koordynatów, czasu ani pory roku nie da się śledzić tak po prostu po kliknięciu F3. By odblokować te statystyki, musisz mieć w ekwipunku kompas, zegar oraz kalendarz. I dopiero wtedy wyświetlą ci się na ekranie żądane statystyki. To daje rzeczywistą i ciekawą funkcjonalność do gry, na którą trzeba sobie zasłużyć. Kolejne zmiany to przede wszystkim nowe narzędzia i zbroje. W tej wersji gry wszystkie narzędzia są szybsze niż w wersji beta, co nieco przyspiesza rozgrywkę. No i co też wydaje się trochę niezbędne, bo w tej grze nie ma enchantów ani innych tego typu ulepszeń. Jest za to nowy tier narzędzi, którym jest stal, którą robi się z dużej ilości żelaza. Narzędzia ze stali nie są szybsze niż diament, ale są od niego o wiele wytrzymalsze. I tutaj wcześniej niektórzy mogli złapać się za głowę, jak to nie ma enchantów? Ano nie ma. Jest za to inaczej zbalansowany, kompletnie zmieniony system zbroi, bo każdy rodzaj zbroi ma swoje unikalne, mocne i słabe cechy. Skórzana zbroja jest najlepsza do ochrony obrażeń z upadku, żelazna i złota są po trochę dobre ze wszystkiego, diament maksuje statystyki dotyczące ochrony przed ogniem, kolczuga, czy jak to się mówi, którą da się w ogóle w tej wersji skraftować, daje szczególnie mocną ochronę przed uderzeniami, a zbroja ze stali ochroni cię przed creeperami. Ale się zrymowało. Minecraft Better Than Adventure posiada również wiele urozmaiceń rodem z nowego Minecrafta, które jednak nie są cechami zmieniającymi radykalnie rozgrywkę. Przede wszystkim w tej mimo wszystko starej wersji Minecrafta możemy zmienić tryb świata na kreatywny, coś co w becie nie było zbytnio dostępne. Dodatkowo, jeśli nie wiemy, jak coś skraftować, a uwierzcie mi, możecie mieć taki problem, bo w grze jest cała masa nowych przedmiotów i bloków, mamy dostęp do książki przepisów, która z odpowiednimi blokami w ekwipunku wyjaśni, jak coś stworzyć. Dodatkowo gra też posiada wyższy limit budowania do 256 bloków, coś na co w oficjalnej grze trzeba było jeszcze dobre parę lat poczekać. Better Than Adventure jest też zoptymalizowane o wiele lepiej niż po prostu stare wersje Minecrafta oraz według mnie chodzi też lepiej niż nawet najnowsze wersje gry. Poprawione zostało też wiele błędów, w szczególności w wersjach multiplayer, bo owszem, możecie na Better Than Adventure założyć swój własny serwer dla innych graczy. Jednak jeśli nie lubicie tych wszystkich udziwnień i urozmaiceń, które przynosi Minecraft Better Than Adventure, ta specyficzna wersja Minecrafta może wam posłużyć jako pewnego rodzaju hub do wszystkich starych wersji. Generując nowy świat, macie całą masę opcji dotyczących tego, w jakiej epoce chcecie ten świat wygenerować. Możecie wygenerować świat bez tych wszystkich udziwnień, tylko beta version, a możecie też sobie przejść w tryb full alpha lub pobawić się wśród chmur w trybie jakichś generowanych wysp. Możecie też zrobić świat raj, gdzie cały czas jest wiosna, albo Syberię, gdzie ciągle pada śnieg.
Do wyboru, do koloru, ale z retro vibe'em. I właśnie to jest trend, który powoli daje się we znaki w społeczności Minecrafta. Już teraz istnieje wiele innych modyfikacji, które mają na celu emulować odczucia starej wersji gry. Istnieją też jak najbardziej współczesne modyfikacje do wersji alfa czy indev Minecrafta, które sprawią, że wprost cofniecie się o 10 lat. I myślę, że to mimo wszystko bardzo fajnie, że takie rzeczy powstają, bo kto chce, to do takiej społeczności sobie trafi, a kto nie, to nie i tyle. Także w opisie znajdziecie link, gdzie możecie ogarnąć sobie tą wersję i zapraszam. I teraz, dlaczego w ogóle robię ten materiał? Przede wszystkim dlatego, że bardzo dużo narzekałem i za mało wybrzmiały słowa, że to moja subiektywna opinia. Opinia, z którą możecie się równie dobrze nie zgadzać. Może po prostu lubicie nowego Minecrafta, poznaliście go rok temu i od tego czasu się absolutnie zakochaliście. Nigdy nie miałem nic przeciwko ludziom, którzy się ze mną nie zgadzają. Tak samo jak mam nadzieję, wy nie macie nic przeciwko temu, że dla takiego gracza jak ja, który zaczynał w 2011, starszy Minecraft jest czymś subiektywnie lepszym. Ilu graczy, tyle opinii. I może dlatego tak mocno przemawia do mnie ten argument, że Minecraft Better Than Adventure rozwiązuje naprawdę wiele problemów, które potem w Minecrafcie nastały. Nie ukrywam też mojego dość jasnego celu w tym filmie, że mam po prostu zaszczyt promowania tego moda w Polsce, jako jeden z nielicznych, o ile nie jako jeden z pierwszych. Bo mam was, moi drodzy, czyli moich widzów, i jeśli ktoś czuje się podobnie jak ja, to jak najbardziej zachęcam do spróbowania Minecraft Better Than Adventure. Szczególnie jeśli tęsknicie za starym Minecraftem, ale macie ochotę na spróbowanie czegoś choć trochę nowego, choć trochę świeższego. To w żadnym stopniu nie jest materiał jakkolwiek sponsorowany, tylko to moja osobista zachcianka. Po prostu uważam, że to naprawdę spoko inicjatywa, którą należy promować i popularyzować. Zapraszam was już wkrótce na nowe, lepsze filmy, gdyż pracuję nad paroma ulepszeniami, które mogą sprawić, że SzopDemaskuje wejdzie na kompletnie nowy poziom, także trzymajcie kciuki i wyczekujcie. A do tego czasu, cóż, trzymajcie się w tym internecie. Dziękuję bardzo.